O rety, wóz wygląda jak nowy.
Zrobiła to, ale jak?
Nie doceniacie, jak sprawnie działa ekipa Scoobiego.
Nasz Fred znowu prowadzi. Lada chwila pojawi się... Świetnie. Wszystko zgodnie z planem.
Spróbuj mnie dorwać, trupku!
Dobra, przechodzimy do drugiej części planu. Jazda!
To pilot Freda?
Tak! Połączyłam niebieski drucik z czerwonym i powstał antypilot.
O kurczę, trup leży, oni stoją. Ale czemu?
Tak jak podejrzewałam. Wszystko było sterowane pilotem, a sprawca potrzebował potężnej anteny, żeby przekazywać sygnał. Jest tam!
Fred, lecimy na wieżę!
Tak, to ja. Przyznaję się. Ja to zrobiłem. Do spółki z moją siostrzyczką.
Dlaczego?
Dlatego, że chciałem udowodnić ludziom, że jestem najlepszym kierowcą na świecie. Ale nie pozwolili mi jechać, bo jestem za mały. Zbudowałem tę wielką brykę wyścigową i wymyśliłem bajeczkę o tacie rajdowcu. To ja sterowałem tym wozem w czasie wyścigu.
Ale po co była ta bryka truposza?
Sterowała nią Cindy, by wykosić moich rywali. Cała heca uszłaby nam na sucho, gdyby nie wy, namolne stare pryki.
I namolny pies.
Tak, namolny pies.
Nasz wyścig ciągle trwa. Kierowca ekipy Scoobiego wrócił na tor. Oto Fred Jones przekracza linię mety, wygrywając wyścig Gainesville 500.
Fred wygrał! O mamciu!
A może urządzimy ucztę z grilla przy naszym wehikule?
Nie trzeba. Grill jest tutaj, nie, Scooby?
Scooby-Dooby pieczyste lubi.